Witajcie. Zastanawialiście się kiedyś, dlaczego w pokojach hotelowych koło łóżka jest ten dziwny fotel? Po co on jest? Dziś opowiem wam, kto w nim zasiada. Ale zanim zaczniemy, to zachęcam was serdecznie, abyście subskrybowali ten kanał, zostawili łapkę w górę i napisali, co sądzicie o tym filmie, jakie jest wasze odczucie na temat tej sytuacji. W zamierzchłych czasach, kiedy jeszcze funkcjonowaliśmy w strukturach plemion, klanów, przetrwanie grupy zależało od sukcesu reprodukcyjnego mężczyzn i kobiet. Jeśli grupa była słaba, a mężczyźni nie mogli bronić siebie i swoich bliskich, najczęściej ta grupa padała ofiarą najazdów innych plemion i klanów. Te zabijały mężczyzn i gwałciły kobiety lub porywały je. Czasami mężczyzn brano w niewolę, sprzedawano lub używano jako niewolników i w ten sposób historia wymazywała plemię czy klan ze swoich kart. Ta taktyka była niezwykle skuteczna i jest stosowana do dzisiaj. Dlatego kobiety i dzieci ewakuuje się z obszarów objętych działaniami wojennymi, żeby naród mógł przetrwać. Czy kobiety gwarantują przetrwanie narodu i tożsamości, to już jest sprawa drugorzędna, o której tutaj dzisiaj nie będziemy zbytnio mówić. Warto natomiast zwrócić uwagę na masową migrację mężczyzn z Afryki, Azji, Bliskiego Wschodu, Indii, Pakistanu do Europy, w której właśnie oni się osiedlają i rozrastają swoje religie i kultury. To już jest forma ekspansji, a nie ucieczki. Wróćmy jednak do naszych czasów pierwotnych. Ludzie musieli więc organizować się w grupy, którym zawsze ktoś musi przewodzić i najczęściej był to najsilniejszy mężczyzna i najmądrzejszy z całego tego plemienia, który również był zagrożeniem dla mężczyzn słabszych. Z tego powodu, że mógł odebrać im ich żony i córki i zapłodnić. Było to traktowane jako forma podatku czy daniny za zwierzchnictwo, organizację i protekcję. Te historie są tak stare, że sięgają legend o Gilgameszu, który uzurpował sobie prawo pierwszej nocy. To prawo legenda przez niektórych uważane jest za mit, ale rzeczywiście funkcjonowało nawet w okresie średniowiecznej Europy.
Ale oczywiście jedynie w niektórych regionach. Najczęściej przysługiwało ono historycznie panu feudalnemu, który je egzekwował. A czym jest to prawo? No, polega ono na tym, że kiedy ty poślubiasz swoją młodą, piękną żonę dziewicę, to pan feudalny ma prawo pójść z nią do swoich komnat pierwszej nocy. Ty dopiero potem. Znamy też historię i podania o królu Salomonie, który podobno miał w ciągu swojego życia tysiąc kobiet, Ramzesie drugim, który miał sto żon, czy o podbojach Czyngis-chana, który miał pięć głównych żon i około pięciuset konkubin oraz niezliczoną ilość kobiet, które posiadł w ramach walk i podbojów. Nawet we współczesnej historii znamy takie przypadki jak chociażby Mobutu Sese Seko, który był dyktatorem Zairu, a obecnie jest to oczywiście Demokratyczna Republika Konga. No i ten mężczyzna żądał kobiet i córek swoich urzędowników, a kiedy podróżował po swoim kraju, mężczyźni musieli wydawać mu swoje córki i żony w wiadomym celu. Rozumiesz więc, że takie rzeczy działy się dość regularnie w tamtych czasach i jakoś trzeba było sobie z tym radzić, jeśli byłeś mężczyzną, bo z męskiej perspektywy patrzymy w tym kanale, i twoja kobieta została ci odebrana siłą albo miałeś miecz na gardle. I tutaj pojawiło się chrześcijaństwo i święty Józef, którego żona Maryja zaszła w ciążę, pomimo że mąż z nią nie spał. W naszym rozumieniu byłby kukoldem, ale Biblia tłumaczy to przez sen Józefa, w którym nawiedził go nie jakiś tam byle anioł, ale sam archanioł Gabriel i powiedział do Józefa, że dziecko da mu sam Bóg w postaci Ducha Świętego. I co najważniejsze, bez stosunku seksualnego, ponieważ Maryja w wierze katolickiej jest wieczną dziewicą i urodziła się bez grzechu pierworodnego, dlatego dostąpiła łaski wniebowzięcia. Józef chciał odprawić swoją żonę, aby nie narazić jej na zniesławienie, ale po objawieniu anioła zawrócił ją i przyjął małżonkę wraz z jej dzieckiem. Wyjątkowo w tej sytuacji chciałbym porzucić Dawkinsowy tryb rozumowania i dlatego proszę cię, nie próbuj zrozumieć tego przez pryzmat biologii, ale przez pryzmat opowieści najważniejszej dla wyznawców tej wiary. I w ten sposób chrześcijaństwo odebrało kukoldyzmowi rangę powszechności, gdzie oddawanie żon i córek było postrzegane jako forma daniny czy podatku dla władcy i podniosło kukoldyzm do rangi boskości, że tylko Bóg może czegoś takiego się dopuścić, nie ziemski człowiek.
I przy jednoczesnym wprowadzeniu gloryfikacji dziewictwa, bo przecież matka samego Boga zachowała dziewictwo i nie było aktu seksualnego. Dziewictwo i formy unikania prawa pierwszej nocy były również mocno akcentowane w judaizmie, dlatego śluby w tej religii zawierano w środy lub we wtorki, aby w razie czego na sądzie rodzinnym w czwartek zakwestionować dziewictwo swojej żony i unieważnić akt małżeński. Natomiast ciekawostka, w judaizmie Jezus Chrystus był efektem gwałtu rzymskiego żołnierza na Maryi, co mocno kontrastuje z chrześcijańską wizją tej jej czystości. Warto też dodać, o czym wspomniałem już wcześniej, że dogmatem wiary katolickiej jest niepokalane poczęcie, czyli wiara, że Maryja była wolna od grzechu pierworodnego od pierwszej chwili swojego poczęcia. Bóg jest tak wysoką poprzeczką w tej religii, że niweluje biologiczne aspekty człowieka. Dlatego też bardzo często nawrócone kobiety mówią, że Bóg wybaczył im ich poprzednie błędy, więc kimże ty jesteś, marny, prosty człowieku, żeby to podważać? Chrześcijaństwo stało się tak potężne i wpływowe na ludzi, że odwróciło ich systemy wartości. Nawet z cierniowej korony zrobiło symbol władzy i zwycięstwa nad złem. Ze śmierci swojego Boga zwycięstwo nad śmiercią i zbawienie innych ludzi. Odebrało znaczenie wszystkiego, co dotychczasowo było postrzegane jako powszechne i nieuniknione. Z ciekawości zapytałem swoich obserwujących na X, ciebie również zapraszam, żebyś do nich dołączył, o opinię względem tego, czy święty Józef był kukoldem, czy też nie. A jeśli nie, dlaczego tak uważają? Ich odpowiedzi w stu procentach pokrywają się z tym, co tu przedstawiłem pod względem rozumienia nadludzkiego czynnika i zdjęcia miana kukolda ze świętego Józefa przez pryzmat boskiej ingerencji. Niektórym to pytanie się nie spodobało, ale cóż. Te czasy już dawno za nami. Przejdźmy więc do rzeczywistości, bo prawo pierwszej nocy nie istnieje. Klany nie napadają na nasze wioski i nie gwałcą naszych kobiet, a samo to przestępstwo w Polsce jest promilem w występowaniu. Jest tu względnie bezpiecznie i kobiety nie boją się wyjść samemu na miasto, czy nawet zmienić miejsce zamieszkania. Czym jest więc współczesny, dobrowolny kukoldyzm?
Kukoldyzm jest fetyszem i formą masochizmu. Kukold czerpie przyjemność z bycia upokarzanym przez obserwowanie swojej partnerki podczas współżycia z innym mężczyzną. Psycholog Roy Baumeister opisuje kukoldyzm jako formę ucieczki od samego siebie poprzez ból fizyczny lub psychiczny, przez ekspozycję na upokorzenie, aby zagłuszyć poczucie winy lub niepewności. Jednym z najbardziej znanych współcześnie przykładów kukoldyzmu jest historia Sarai i Dakoty, którzy udzielili wywiadu na kanale Soft White Underbelly. W pewnym momencie wywiadu Dakota wyznaje, że ma kompleksy z powodu posiadania mikropenisa, a jego partnerka współżyje tylko z czarnoskórymi mężczyznami, żeby rekompensować sobie jego braki. Sam mężczyzna był niechcianym dzieckiem, którego matka wyznała, że chciała go usunąć, ale oddała go do adopcji, kiedy Dakota miał jedenaście lat. Partnerka Dakoty jest bezpłodna. Jak więc widzimy, kukoldyzm jako forma masochizmu wymuszonego bądź dobrowolnego jest formą samoukarania się przez mężczyznę. Występuje jeszcze zjawisko przeciwne, przeciwstawne temu, czyli tak zwany cuckquean, kiedy kobieta czerpie przyjemność z obserwowania kontrolowanej zdrady przez swojego partnera. Kukoldyzm to parafilia, czyli zaburzenie preferencji seksualnych. Tak, stópkarze, o was też mówię. W języku polskim najczęściej określało się to zjawisko mianem rogactwa. O mężczyźnie, którego żona dopuszczała się zdrady, mówiono, że nosi rogi. Termin ten szerzej w Europie zaczął pojawiać się od tysiąc pięćset sześćdziesiątego czwartego roku w powieści François Rabelais, opisującego losy dwóch olbrzymów, Gargantui i jego syna Pantagruela, gdzie rogacza głupca nazwano kukoldem. W tysiąc sześćset sześćdziesiątym drugim roku Molière w swojej komedii satyrycznej Szkoła Żon opisał losy Arnolfa, czterdziestoletniego mieszczanina próbującego podstępem uchronić swoją siedemnastoletnią wybrankę Anusię przed niewiernością i poślubić ją. Lecz jego plan nie udaje się, a Anusia wybiera młodszego mężczyznę, który bywał w jej sypialni.
Arnolf naśmiewał się z losów mężczyzn zdradzanych przez żony, opisując ich jako rogaczy, aby finałowo sam skończyć jako jeden z nich. Współcześnie to, co robił Arnolf, kobiety nazwałyby groomingiem. Rogacze pojawiają się praktycznie wszędzie. W Brazylii i Portugalii mówią na nich cornos, co tłumaczy się na rogacze. W Chinach mężczyźni, którzy przebywali z prostytutkami w domostwach, mieli nakaz noszenia zielonych czapek, a nawet Kościół katolicki przyznał kukoldom ich patrona. Gengulfa lub Gangulfa, zależy od tłumaczenia, który został uznany za męczennika wierności małżeńskiej, gdyż zginął z ręki kochanka swojej żony. Jest jeszcze historia świętego Arnolda ze Soissons. Oficjalnie to patron browarników, ale Molière użył jego imienia, aby przedstawić historię Arnolfa w swojej sztuce i z jakiegoś powodu we francuskim folklorze mawia się o nim jako o patronie kukoldów. W islamie mężczyzn, którzy nie przejawiają paternalistycznej opiekuńczości, zezwalających na nieczysty tryb życia swoich kobiet albo kobiet ze swoich rodzin, własnych żon i tak dalej, nazywa się dajuf. Kukoldyzm poza seksuologicznym znaczeniem ma też biologiczne. Słowo kukold wywodzi się od kukułki. Samica kukułki w okresie godowym paruje się z paroma samcami. To zjawisko nazywa się poliandrią i jest niezwykle rzadkie u innych ptaków. Samce również nie są monogamiczne. Kukułki są pasożytami lęgowymi. Podrzucają swoje jaja do gniazd innych ptaków, które następnie je wysiadują bezwiednie, jeśli nie zorientują się, że jaja mają inne barwy i rozmiary. Samica kukułki zjada jaja z gniazda gatunku, na którym będzie pasożytować, lub najzwyczajniej wyrzuca je. Kukułki mogą pasożytować na około trzystu gatunkach innych ptaków. Nie żebym mówił, że samotne matki to pasożyty, ja tu opisuję kukułki, ok? Wybaczcie za dygresję, wróćmy do kukoldyzmu, który znany jest również wśród ryb. Na przykład daniopręgowaty, gdzie mniejszy samiec przy użyciu techniki podstępnego ruchacza, tak, nie przesłyszałeś się, podstępny ruchacz, po angielsku jest to sneaky fuckers, czyli w rodzaju męskiego feministy, no albo używając nomenklatury fachowej, jest to kleptogamia. Podstępem zapładnia samicę, próbując upodobnić się do niej, redukując zagrożenie ze strony silniejszego samca.
Tej technice poświęciłem osobny film, do którego Cię zapraszam. Poza rybami i ptakami jeleniowate również biorą udział w kukoldyzmie i kleptogamii. Stąd najprawdopodobniej w Polsce zamiast kukold używa się rogacz. Jelenie są poligamiczne. Jeden byk ma swój harem, kiedy samiec dominujący i pretendent do jego pozycji walczą o prawa reprodukcyjne, mniejsze i słabsze samce mogą próbować zapładniać samice. Samce jelenia nie opiekują się swoim potomstwem, ale inwestują energię w rywalizację o jak najwięcej partnerek. Rozumiemy więc teraz, że kukoldyzm ma trzy znaczenia. Pierwszym jest forma parafilii seksualnej, w której najczęściej mężczyzna czerpie przyjemność z bycia poniżanym. Drugim jest strategia seksualna, w której słabsze samce zapładniają samice, podczas gdy samce rywalizujące marnują energię na walkę lub inne strategie godowe. Trzecim jest inwestycja rodzicielska w nie swoje potomstwo, jak w przypadku kukułek, niektórych ryb, owadów, ale też ludzi. Homo sapiens nie uprawia seksu tylko w celu prokreacji. W procesie ewolucji seks jest dla nas czymś przyjemnym i z tego powodu unerwienie łechtaczki również ma swój cel w ewolucji. Orgazm jest relaksujący. Wyrzut prolaktyny u mężczyzny powoduje odprężenie i generalnie seks jako aktywność jest zdrowa dla ciała, jak i układu nerwowego. Z tego właśnie powodu ludzie mają dualizm strategii seksualnych, a statystyczny wiek pierwszej ciąży dla kobiety to około dwudziesty dziewiąty rok jej życia. Ale dziewictwo mogą stracić wcześniej, bez ciąży. Dlatego seks może sam w sobie być celem, a ciąża niekoniecznie. Swoją drogą, nie zauważyłeś, że A I ucięło mi postać mężczyzny w szarej marynarce i białych butach, który przechodził za tańczącą parą? No dokładnie. A wcale nie myślałeś o ciąży, lecz o czymś zupełnie innym. Dlatego właśnie mówię, że mamy dualizm naszej natury seksualnej. Nasza natura seksualna jest bardzo ciekawa, a mężczyźni posiadają wachlarz technik deprecjacji swoich konkurentów w tym ciekawym tańcu godowym. Jedną z nich jest obniżenie kompetencji mężczyzny przez zarzucenie mu braku sprawności seksualnych, złą taktykę w zagadywaniu na przykład do kobiet albo nieumiejętne strzeżenie partnerki.
W języku angielskim, w biologii i psychologii ewolucyjnej nazywa się to mate guarding, czyli kiedy mężczyzna chroni swoją partnerkę i uniemożliwia jej kontakty z innymi mężczyznami, czy to ograniczając jej strategie seksualne, czy innych mężczyzn. Mężczyźni nazywają innych mężczyzn betasami, kukoldami, stulejarzami, homoseksualistami i tak dalej, bo jest to strategia seksualna. Nie rozpatrujemy jej w pryzmacie moralności, lecz skuteczności. Opinia o mężczyźnie jest bardzo ważna i sygnalizuje jego status. Dlatego na przykład nazwanie mężczyzny kukoldem jest tak dla niego bolesne, ponieważ imputuje, że inny samiec mógł zapłodnić jego samicę, że wychowuje nie swoje potomstwo lub nie potrafi kontrolować swojej partnerki, przez co jest słabszym samcem. Przykładami zostania mimowolnym kukoldem są takie osoby jak na przykład Donald Tusk, którego małżonka miała romans z Wojciechem Fułkiem, lecz ten dalej inwestował w żonę i potomstwo, zdobywając sanki dla rodziny, czym zaskarbił sobie przychylność żony. Niewierność żony i dalsze pozostanie z nią w relacji nadało mu właśnie ten niechlubny przydomek rogacza. Innym przykładem jest historia Piotra Korczarowskiego, który związał się z Marianną Schreiber, której poświęciłem już osobny odcinek. Było to bardzo nieprzyjemne wydarzenie i musiałem spędzić dwa tygodnie na onkologii, aczkolwiek Piotr w tej relacji postanowił inwestować swoją energię, czas i zasoby, ale również narażać się na upokorzenia i straty moralne wraz z akceptacją potomstwa innego mężczyzny, a także romantyzacji i obrony swojej kontrowersyjnej partnerki. Nie wiem tak szczerze, na ile ich publikacje w mediach odzwierciedlają rzeczywisty stan tak zwanego białego związku, czyli związku bez seksu, a na ile jest to farmienie zasięgów przez publikacje kontrowersyjnych treści, aczkolwiek zostawiam to tutaj jako ciekawostkę. Kukoldem jest również Denis Załęcki, który związał się z Sandrą Staniszewską, pseudonim Bad Girl Sandra, znaną z różnych kontrowersyjnych wydarzeń seksualnych oraz prowadzenia działalności na portalu Tylko dla stulejarzy, czy rzekome sypianie z innymi mężczyznami podczas relacji z Denisem.
Akceptacja ekshibicjonizmu i zachowań promiskuitywnych swojej kobiety, gdzie dostęp do niej mają inni mężczyźni, wpisuje się w ramy świadomego rogactwa. Kukoldem jest również bohater ostatniej afery internetowej na X, papież Polak, znany z kontrowersyjnych wpisów na portalu, który został oznaczony na gali Fame M M A, w której walczył jego kolega Piotr Korczarowski. Papież został uwieczniony na zdjęciu ze swoją partnerką Natalią Drzazgą, która również potwierdziła, że ci spotykają się. Działalność Natalii nie jest mi dobrze znana, wiem tylko, że ma dwójkę dzieci z poprzedniego związku z nieznanym mi mężczyzną. Mimo mojej sympatii do niektórych wpisów papieża i poznaniu jego oraz Natalii osobiście, sam papież w ten sposób wpisuje się w kanon kukoldów polskich przez wejście w relację z kobietą, która posiada potomstwo, a facet wyraża chęć inwestowania w geny innego mężczyzny, co czyni go również rogaczem. Muszę być obiektywny w tym, co mówię, dlatego również zawieram jego historię. Użytkownicy X próbowali przypiąć papieża do Redpilla, aczkolwiek on sam nie ma nic wspólnego z tym, co przekazujemy na takich kanałach. Co zresztą sam zacytowałem w jednym z komentarzów, a papież polubił ten komentarz. Kukoldem jest również prezydent Nawrocki, który przygarnął młodą, samotną matkę i zainwestował w jej potomstwo swój czas, energię i zasoby. O panu prezydencie również mówiłem w jednym z odcinków, dlaczego akurat jemu udało się w tej strategii przetrwać i wyjść na niej dobrze, co jest rzadkością. Mianem kukolda określa się również Roberta Lewandowskiego, Gargamela czy Gonciarza. Nie ma na to żadnych oficjalnych dowodów, że ich partnerki ich zdradzały, czy oni opiekowali się ich potomstwem, aczkolwiek inwektywa jest przypisywana im ze względu na brak szacunku, jakim darzą lub darzyły ich partnerki w oczach internautów przez eksponowanie na przykład swojego ciała, nieprzychylności swoim partnerom, czy działania wręcz wrogie wobec swoich partnerów, a także brak umiejętności obchodzenia się z kobietami przez ich nadmierną idealizację, czy najzwyczajniej brak wyboru i umiejętności trzymania ramy.
Mój panie, mówmy jasno, jesteś pan zazdrośnik. A to poniża mężczyznę w oczach kobiety. Zirytowałeś się pan Molinarim i... <laughs>
Łaskawa pani, nie udawajmy, że się nie rozumiemy. Wie pani, że dla mężczyzny kochającego kobieta jest świętością jak ołtarz.
O!
Otóż, jeśli pierwszy lepszy awanturnik zbliża się do tej świętości jak do krzesła i postępuje z nią jak z krzesłem, a ołtarz się tym zachwyca, wówczas...
No, wówczas pojmuje pani. Zaczynamy przypuszczać, że ów ołtarz jest naprawdę tylko krzesłem. Jasno się wytłumaczyłem?
W polskiej literaturze jednym z ważniejszych kukoldów był Wokulski w powieści Bolesława Prusa Lalka. A jeszcze bardziej Baron,
Panna Ewelina należy do wyjątków.
który próbował usprawiedliwić swoją narzeczoną, która bardziej była zainteresowana Starskim. Historia zdrad, romantyzmu mężczyzn, ich niepowodzeń czy strategii seksualnych obu płci od zawsze fascynowała ludzkość, a kukoldyzm jest tylko jednym z wielu aspektów ludzkiej, ale nie tylko natury. Psychologowie i seksuologowie starają się pokazać to zjawisko w neutralnym świetle, że jeśli nikt nikomu nie robi krzywdy, to wszystko jest okej. Natomiast w rzeczywistości mężczyźni, którzy stali się rogaczami albo świadomie wyrażają chęć oddania swojej partnerki innemu mężczyźnie, najczęściej są straumatyzowani po przejściach z dzieciństwa, mają deficyty własnych wartości i nie potrafią trzymać tak zwanej ramy, zadając sobie ból, uciekając od rzeczywistości, własnych niepowodzeń. Tą właśnie odmianą masochizmu próbują zagłuszać cierpienie, które każdego dnia noszą w sobie.